Okej, cześć wszystkim, witajcie w Przeprowadzkach do Nieba. Dzisiaj temat apostazji. Pierwszy temat, ja jestem w trakcie apostazji, na drugim kanale opisuję moje przeżycia z tym związane, tak? I jak to się dzieje i tak dalej. No ale dlaczego do tego doszłem? Słuchajcie, i jak to zrobić, jak nie mieć ku temu różnych obiekcji i tak dalej. Więc będę po kolei różne aspekty tej apostazji z Kościoła katolickiego przedstawiał. Pierwszy aspekt będzie aspekt prawny, tak? Chodzi dokładnie o prawo kanoniczne. Mamy w Polsce dosyć przedziwną sytuację, ale jeżeli urodziłeś się jako Polakiem, jeżeli jesteś tutaj ochrzczony przez rodziców, przez księdza w Kościele katolickim, to prawnie, dopóki jesteś ochrzczony, dopóki widnieje ten twój wpis w parafii, prawnie jesteś uznany jako katolik i prawnie ten kraj zawsze będzie uznany jako katolicki, dopóki większość ludzi będzie widniała w tych księgach jako ochrzczony. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że polskie prawo uznaje prawo kanoniczne za działające. Ma specjalną ustawę, jakoś konkordową zarówno z Rzymem, jak i tutaj między Kościołem a państwem. Mamy specjalne ustawy, które uznają prawo kanoniczne za właściwe, działające. Tak naprawdę, wiecie, ja się z tym czuję troszkę, jak wychodzę z tego, nie? Z tego wszystkiego, jak sobie to wszystko uświadamiam, ogarniam i tak dalej. Wiecie, kiedyś oglądałem taki film o Korei Północnej, nie? I ludzie tam żyją w tej Korei Północnej. Jak ktoś ucieknie z tej Korei Północnej, to jest w takim szoku, że świat wygląda inaczej, że w Korei Południowej są specjalne takie obozy, nie tyle obozy więzienne, co obozy jakiejś takiej edukacji, przystosowania, uczenia się, czym jest świat, jak wygląda świat i tak dalej. I ci ludzie muszą w tych obozach przebywać, bo nie są w stanie sobie dawać rady inaczej. Ja się czuję, że urodziłem się w podobnym obozie, tylko ten obóz, w którym ja się urodziłem, jest duchowy, jest po prostu religijny. I wyjść, zobaczyć z tego obozu, jak wygląda świat naprawdę, jest naprawdę ciężko. Naprawdę bardzo ciężko. Zdaję sobie z tego sprawę. Po prostu urodziliśmy się tak, że wszyscy o religii, Bogu i tak dalej wiedzą lepiej niż my. My się już nic nie możemy dowiedzieć, bo wszystko już jest ustawione jakby, nie? Urodziliśmy się w takim ustawionym świecie. A to się okazuje, że nie, tak nie jest, tak? I jest pełno ludzi, którzy wiedzą o tym, że tak nie jest i jest inaczej. Dobra, ale wracajmy do tego. Skoro polskie prawo w ten sposób działa, to tak naprawdę prawo kanoniczne dalej jest tym polskim prawem dla tych, którzy są wpisani jako ochrzczeni. I ono obowiązuje każdego, kto był ochrzczony w Kościele katolickim przez rodziców. Nieważne, czy to ty się na to zgadzałeś, czy nie zgadzałeś, czy nieświadomie to przyjąłeś, czy cokolwiek tego zrobiłeś. Twoje ciało, może dusza nie, tak jak już się uwolniłeś z tej duszy, na przykład przyjąłeś Jezusa swojego Pana i tak dalej, to może dusza już nie, tak? No ale moje ciało, twoje ciało, jeśli było ochrzczone w Kościele katolickim, to podlega prawu kanonicznemu. Tak jest, po prostu. Z prawa kanonicznego można się ewakuować na kilka sposobów. Można dostać na przykład ekskomunikę, nie? No ja nie dostałem ekskomuniki, więc nie muszę starać przynajmniej o tą ekskomunikę.
Lub coś w tym stylu, tak? Punktem do starania się jest punkt, paragraf 751 kodeksu właśnie prawa kanonicznego i tam jest napisane: herezją nazywa się uporczywe po przyjęciu chrztu zaprzeczanie jakiejś prawdzie, w którą należy wierzyć wiarą boską i katolicką, albo uporczywe powątpiewanie o niej. Apostazja, całkowite porzucenie wiary chrześcijańskiej, apostazją, całkowite porzucenie wiary chrześcijańskiej, schizmą, odmowa uznania zwierzchnictwa biskupa rzymskiego lub utrzymywania wspólnoty z członkami Kościoła uznającymi to zwierzchnictwo. Więc tak, zobaczcie, co mamy. To polskie prawo, tak? Czyli to polskie prawo, tak naprawdę prawo kanoniczne, ale uznawane przez polskie prawo, więc tak naprawdę część polskiego prawa. Wobec tych, którzy byli ochrzczeni w Kościele katolickim, mówi nam, że tak naprawdę możemy porzucić, możemy być jakby poza tym na kilka sposobów. Możemy być heretykiem, czyli tak naprawdę jesteśmy przestępcą tego prawa o nazwaniu heretykiem. To jest przestępstwo tego prawa kanonicznego. Możemy być schizmatykiem, który też jest jakby przestępcą tego prawa kanonicznego, odmawia uznania papieża, tak? I możemy, że tak powiem, ewakuować się z tego, czyli możemy całkowicie porzucić wiarę chrześcijańską. To jest to perfidnie napisane, moim zdaniem, to jest moje personalne zdanie. Dlaczego? Bo tu wiara katolicka, religia katolicka jest uznana za chrześcijańską. Niestety, moim skromnym zdaniem, religia katolicka nie ma wiele wspólnego z chrześcijaństwem. Wiem, że to ciężkie zdanie dla niektórych, ale z chrześcijaństwem to ma niewiele wspólnego. Ale jeżeli to jest jedyna droga, żeby się z tego prawa wydostać, to tak, ja porzucam wiarę chrześcijańską, żeby się z tego wydostać. Co to jest wiara chrześcijańska? Wiara chrześcijańska to jest jakaś nazwa czegoś. Kiedy ta wiara powstała? Tak naprawdę Jezus nie był chrześcijaninem. Wiesz, apostołowie też nie byli chrześcijanami. Co to jest chrześcijanin? Chrześcijanin to jest po prostu nazwa, którą jacyś poganie, jacyś niewierzący zaczęli określać w ten sposób ludzi, naśladowców dzieci Chrystusa. Tak? Nazywali ich chrześcijanami. To jest dokładnie w Dziejach Apostolskich opisane. W Antiochii pierwszy raz nazwano uczniów chrześcijanami. No tak jest to i tak jest ta wiara. Czyli pogańskie spojrzenie na to, czym są uczniowie Chrystusa, to są chrześcijanie. Więc ja spokojnie mogę takie pogańskie spojrzenie na to, czym są uczniowie Chrystusa, porzucić, tak? Bo mnie to nie interesuje, co poganie myślą. Zresztą jest napisane, że dla nich to jest głupstwo, tak? Oni tego nie rozumieją. Ten, kto nie przyjął Chrystusa jako swojego Zbawiciela, tego nie rozumie, więc on sobie nazwie chrześcijaństwo jakieś, tak? On sobie tego nie rozumie. Po prostu, tak? No wiem, że większość nawet protestantów się nazywa chrześcijanami i tak dalej. No niestety, chcąc zrobić apostazję, musimy się wyrzec tej wiary chrześcijańskiej.
Słuchajcie, ale to nie jest, to już mówię, to jest po pierwsze tylko nazwa na pewien nurt, nazwa czegoś pogańskiego. Mówię, Chrystus nie był chrześcijaninem, jego pierwsi uczniowie też nie byli chrześcijanami, nie wszędzie się ich nazywa chrześcijanami. Nawet dzisiaj są grupy, które nie do końca chcą być nazwane chrześcijanami, a jednak wierzą w zbawienie Jezusa, tak? Jest na przykład grupa Żydów mesjanistycznych, to jest obecnie według różnych źródeł, według starych źródeł było 1,5 miliona ludzi. Ostatnio gdzieś czytałem, że 3 miliony ludzi już praktycznie jest Żydów mesjanistycznych. Co to są Żydzi mesjanistyczni? Też się czasem nazywają chrześcijanie, no ale na przykład czytałem w jednej książce właśnie pisanej przez Żyda mesjanistycznego, że oni tak nie do końca chcą być chrześcijanami. Oni jednak chcą być Żydami, którzy uznali Jezusa za Mesjasza, tak? Oni się nie kojarzą z całą tą kulturą chrześcijańską. Oni nie chcą być z tym kojarzeni, bo oni tego nie rozumieją, oni mają inną kulturę zupełnie. Jak się na przykład czyta, czy słucha, tak? Jest na przykład no, żydowski komentarz do Nowego Testamentu, taka książka, tak? Jest jeszcze w innych wiele książek. Jak się szuka tych aspektów prawdziwych żydowskich wobec Jezusa, to rzeczywiście w ogóle, słuchajcie, to co chrześcijanie, tak zwani chrześcijanie, pod tytułem rzymscy katolicy, tak, zrobili z tą wiarą, jest w ogóle jakimś przeinaczeniem wszystkiego dosłownie. Oni zupełnie, ci Żydzi mesjanistyczni, zupełnie inaczej rozumieją różne rzeczy, bo oni rozumieją kulturę żydowską, oni rozumieją sytuację, w jakiej Jezus żył. Oni rozumieją tą sytuację, tak? Więc spokojnie, słuchajcie, Żydzi mesjanistyczni, tak, czasami nazwani synowie Nowego Przymierza, po prostu nazywają się w ten sposób, tak? Mówię, nie wszyscy, czasem się też nazywają chrześcijanami i tak dalej, no bo nie ma tego rozróżnienia, tak? No niestety jakoś ja się chcę na przykład odróżnić, nie chcę być już więcej kojarzony po prostu z Kościołem katolickim. Jeśli Kościół katolicki chce się nazywać chrześcijanami, to sorry, ale ja z nimi nie chcę mieć nic wspólnego już, tak? Ja chcę to jakoś... Dlaczego? Bo Kościół katolicki po prostu oprócz Jezusa ma innych bogów, tak? Ma Boga Maryję, do której są modlitwy, ma Boga świętych. To jest odstępstwo, tak? To jest schizma tak naprawdę od prawdziwej wiary, od bycia dzieckiem Bożym, tak? Od bycia synem Nowego Przymierza. To są odstępstwa, już nie są synami Nowego Przymierza, tylko są synami Królowej Niebios, tak? To jest zupełnie inne. O Matko nasza się modlą, tak? No nie jest Maryja matką naszą, tak? Była błogosławiona, jest błogosławiona. Tak, najprawdopodobniej jest, że tak powiem, teraz z Jezusem sobie gdzieś tam w niebie, tak? No pewno była wierząca, pewno wyznała go też jako Pana i tak dalej. No ale była człowiekiem tak jak my, tak? I wywoływanie jej tutaj to jest zwykły nekromantyzm. I wszystkie objawienia maryjne to jest zwykły nekromantyzm i trzeba to wprost nazwać. Po prostu. To jest wywoływanie duchów, tak? Wywoływanie najprawdopodobniej pod tymi duchami się kryją demony. Po prostu. I tam nie ma nic innego w tych objawieniach maryjnych. Tam są proste rzeczy. Więc w każdym razie nie bójcie się tego, że ksiądz wam każe się wyprzeć tej, porzucić wiarę chrześcijańską, bo wiara chrześcijańska to jest tylko określenie Na uczniów Chrystusa, tak? Pogańskie określenie na uczniów Chrystusa, tak? Jest, mówię, napisane gdzieś w piśmie, już nie pamiętam w którym miejscu, ale jest napisane, że przecież ci z zewnątrz nie rozumieją tego naprawdę, co ci tamci robią. Ja sobie w tym moim piśmie do księdza tam dam do pobrania to pismo w linku. Pierwszym, tak, bo muszę go zmienić troszkę, bo mi ksiądz na razie za dużo chciał ze mną dyskutować o różnych rzeczach, więc chcę go troszkę jeszcze zmienić i właśnie podkreślić inne sprawy na drugi raz, bo jestem po pierwszej rozmowie z księdzem. W każdym razie napisałem, że rzeczywiście porzucam wiarę chrześcijańską, tak? No, na przykład będę się teraz nazywał chrystianinem. Skąd wziąłem nazwę chrystianin, tak? Mam taką książkę, słuchajcie, pisał mój dziadek, nie? Polecam. Mój dziadek był historykiem, był no, katolikiem takim jak większość, ale był historykiem, tak? I jego takim konikiem historycznym była reformacja. No, był raczej takim apolitycznym historykiem, no ale pisał no, politycznym, a religijnym i tak dalej. W każdym razie szukał źródeł, szukał źródeł, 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 nie? I tak czytam, czytam tą książkę i on nazywa, i on w pewnym momencie, już nie pamiętam w którym miejscu, ale nazwał, powiedział, że powinno się nazywać tych polskich tutaj innych, innowierców, tak? I nie nazywano się innowierców dosłownie, ale powinno się nazwać chrystianinami, bo oni się nazywali chrystianie. Oni się nie nazywali chrześcijanie, oni się nazywali chrystianie, czyli Chrystusowi bardziej. I to jest bardzo fajna nazwa, dlatego kupiłem sobie domenę chrystianin.pl i będę się nazywał chrystianinem po prostu, tak? Są Żydzi mesjanistyczni, którzy też się nie chcą przyznawać do chrześcijaństwa. Mówię, może niektórzy się chcą, ale niektórzy nie chcą. Będą chrystianie, tak, jestem pierwszym, może nie pierwszym, na pewno już się ktoś chce nazywać chrystianin, tylko nie za bardzo rozumiem dlaczego. Ja chcę dlatego, bo nie chcę być już kojarzony po prostu z tym, co Kościół katolicki prawie nie chcę mieć udziału w grzechach tego Kościoła. Nie mówię tu o tym, że ci księża robią złe rzeczy, tak? Tylko mówię o grzechach odstępstwa po prostu. To jest poważny grzech i to cały Stary Testament mówi właśnie o odstępstwach, tak? Grzechach porzucenia prawdziwej wiary, grzechach porzucenia prawdziwego Boga. Przyszło światło, a oni go po prostu odrzucili, nie przyjęli i w zamian za to światło przyjmują innych bogów prowadzących do nieba, tak? Po prostu, tak? Więc naprawdę nie bójcie się tego. Jest, mówię, perfidny taki zapis, ale ten perfidny zapis, że tak powiem, trzeba zgrabnie wykorzystać. No ja go wykorzystam do tego, żeby się nazwać po prostu chrystianinem. Zwyczajnie. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Pierwszy odcinek. Następne będą już niedługo. <laughs> Okej, to do usłyszenia.